Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale i dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda tworzenie odznak na Steamie w naszym profilu. Zapraszam. Ok, więc są gry, które posiadają odznaki, z których możemy wytworzyć takie jakieś odznaki. No i żeby wytworzyć, musimy zebrać wszystkie karty i na przykład różne gry mają różną ilość kart i zawsze, zazwyczaj jest tak, że może nam wypaść połowa, czyli na przykład jeżeli mamy sześć kart potrzebnych do odznaki, no to wypadają nam trzy albo coś takiego. No i żeby na przykład y, wytworzyć taką odznakę, dajmy na to tutaj, mamy zebrane trzy z ośmiu kart, no to potrzeba nam w takim razie kart jeszcze trochę, no bo pięć. Więc klikamy w nią. Tutaj mamy odznaki, które y, posiadamy. Te tutaj tak podświetlone, a te nie mamy. I tutaj są dwie opcje, żeby je zdobyć. Możemy albo wejść w forum wymiany i wymienić się za coś. To jest jedna opcja. Natomiast druga opcja to jest przeszukaj rynek. Klikamy to i tutaj klikamy kup. Zgadzamy się i złóż zamówienie. Ja nie będę tego kupował, gdyż no nie mam pieniędzy, jak widzicie, na portfelu Steam. Ok, więc przejdźmy teraz do rzeczy, jak wygląda wytwarzanie tego. Dobra, wytworzymy sobie najpierw może Steve'a nowego. Klikamy gotowa, wytwórz odznakę i mamy od razu tak jakby powiadomienie i tutaj mamy co? Czyli tak, otrzymujemy odznakę, tło, emotikonkę jakąś i kupon. Zawsze tak jest, za każdym razem. Te rzeczy otrzymujemy, że tak powiem, w standardzie. No i później mus-, musimy, no musimy, możemy zrobić coś takiego, że tło na przykład ustawić sobie, czy coś takiego. O, i tutaj mamy zniżkę akurat jakąś i tło profilu, które możemy sobie ustawić w profilu i tak dalej. No i mamy również wszystkie emotikonki tutaj. Dobra, wytworzymy sobie teraz naszą drugą odznakę. Oj, nie to. Dobra, z grida. Teraz z nowego grida, powiem wam, zarąbista gierka. Ok, znowu mamy tak jakby trzy wiadomości.
I zobaczmy, mamy tak. Odznakę, tło, emotikonkę i kupon. Jak widzicie, standard. I dostajemy jeszcze oczywiście do naszych tych mm, punkty doświadczenia, dzięki czemu możemy wbić wyższy poziom. Otrzymujemy sto punktów doświadczenia. Więc to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę i dzięki, cześć, do następnego razu.
On był samotny, jej było źle. Gdzieś w internecie poznali się. On się zakochał ze samych zdjęć, bo tam rusałka dziewczyna pięć.